W tej Ewangelii zatrzymuje mnie słowo o dotyku. Chrystus, kiedy przychodzi do swoich uczniów, mówi, żeby go dotknęli. Kiedy uzmysłowimy sobie, czym jest dotyk, to on w <clears throat> takim naszym doświadczeniu stoi na ostatnim miejscu. Najpierw jest wzrok, słuch, natomiast Arystoteles umieścił dotyk na samym dole naszych zmysłów, mówiąc o tym, że to jest takie doświadczenie bardzo zwierzęce, takie najbardziej podstawowe. Natomiast Chrystus przychodzi do swoich uczniów i mówi: dotknijcie mnie, zobaczcie, że to ja jestem. I mnie zatrzymuje ten moment, dlatego że kiedy widzimy Chrystusa wcześniej w Ewangeliach, to dotyk nie jest tylko momentem, w którym Chrystus chce potwierdzić swoją obecność. Że dotykanie zmartwychwstałego to nie jest tylko potwierdzenie, że On tu jest naprawdę, ale to jest wejście w relację bardzo głęboką i intymną. Kiedy obserwujemy Chrystusa w Ewangelii wcześniej, to widzimy, że dotyk jest dla Niego budowaniem takiej specjalnej relacji. Kiedy kobieta cierpiąca na krwotok chce zostać uleczona, to się go dotyka i on natychmiast to czuje, bo moc z niego uchodzi. Nie? Kiedy idzie do dziewczynki, która umarła, to kładzie na niej swoją dłoń, dotyka ją i mówi: Talita kum, wstań. Budowanie relacji z Chrystusem jest budowaniem relacji w oparciu o dotyk. I ta Ewangelia w jakiś sposób tutaj przychodzi nam z pomocą, że może gorszymy się nieco Tomaszem, który mówił, że dopóki nie dotknę, to nie uwierzę. Ale w rzeczywistości Chrystus się nie gorszy Tomaszem. Mówi, tak, włóż palce w moje rany, zobacz, co to znaczy. Dotyka mnie to słowo dlatego, że <clears throat> wysłuchałem kiedyś konferencji, którą ogłosił ojciec Cantalamessa dla papieża Franciszka na temat Eucharystii. I on mówił, że to kiedy przyjmujemy ciało Chrystusa, to przyjmujemy je jako całą naszą historię, która jest złożona w nim. Co to znaczy? Bo ten moment Eucharystii, komunii, która jest udzielana pod postacią chleba i wina, przede wszystkim tutaj pod postacią chleba, ona jest właśnie opowieścią o dotyku. My na drodze neokatechumenalnej mamy tą łaskę, że ciało Chrystusa jest nam udzielane pod postacią chleba, który nie jest tylko hostią, ale jest chlebem namacalnym, który ma kształt chleba, który ma materię chleba. Że nie trzeba sobie wyobrażać, czym jest ten chleb, tak jak w hostii. I kiedy udziela nam się komunii na rękę i możemy trzymać Pana Jezusa na ręku, to widzimy, że to jest faktycznie wejście w tą relację intymną. Chrystus daje się połamać i daje się nam dotknąć bezpośrednio w tej relacji z nami podczas komunii. I możesz zrobić z Nim wszystko. Być może brzmi to obrazoburczo, ale Chrystus do tego stopnia daje się kochać, że jest w stanie oddać się do końca. Czyli ty, mając Go na ręce, możesz z Nim zrobić wszystko. I to dotknięcie też Boga, ono w jakiś sposób zadaje pytanie nam. Nie? Co to znaczy dzisiaj dotykać Chrystusa? Konkretnie dla mnie, co to znaczy dzisiaj, że ja mogę dotknąć Chrystusa? Jak ja mogę dotknąć Chrystusa? Bo ta Ewangelia nas zaprasza, nie? Chrystus mówi, dotknijcie mnie. Dotknijcie. Jak mogę dotknąć? Możesz dotykać Go wiarą. Co to znaczy dotykać wiarą? Dotykać wiarą to znaczy wchodzić w te wydarzenia, które może po ludzku są trudne. Bo myślę, że dla nas zrozumiałe jest, kiedy w Wielki Piątek pochylamy się nad ciałem umarłym, ciałem, które zostaje złożone do grobu, ciałem, które jest na krzyżu. I to ciało, które umiera, jest dla nas takim namacalnym dowodem, że to jest cierpienie. Ale Chrystus nie zostaje w tym, Bóg nie zostawia Chrystusa w tym cierpieniu. I tak samo nie zostawia nas. Chrześcijanin to jest ten, który wie, że z tego doświadczenia cierpienia, z tego doświadczenia chleba niewoli, jak mówił Izrael, Bóg wyprowadza zmartwychwstanie. Ze śmierci przeprowadza do życia. Dlatego dotknąć Chrystusa wiarą to jest dotykać tych miejsc, które są chlebem zniewolenia, czyli są twoją historią. Konkretnie, tam, gdzie ciebie boli. Historią odrzucenia, niesprawiedliwego oskarżenia, jakiegoś cierpienia, które masz, tego, że ktoś zrobił ci krzywdę, bo to są miejsca, w które są ranami, miejscami po zranieniu, tak jak Chrystus pokazuje. Ale te miejsca Bóg może uczynić chwalebnym. I to jest historia zmartwychwstania. To jest historia, którą ta Ewangelia nam pokazuje, że ta historia nie zatrzymuje się na cierpieniu. Ta historia nie kończy się na ciele, które umarło, na twojej historii, która umarła w tym miejscu, ale On przeprowadza nas do życia. To znaczy, że ty możesz dotknąć Chrystusa w tych miejscach, gdzie cię boli i pokazywać tak samo jak Chrystus te rany, mówiąc, tu zostałem zraniony. Ale to miejsce Bóg uczynił chwalebnym. Ja dzisiaj, patrząc na te rany, mogę powiedzieć, dobrze Bóg uczynił. Bo to miejsce stało się miejscem, w którym ja mogę dzisiaj wychwalać Boga.
I ta Ewangelia o zmartwychwstaniu dzisiaj do tego mnie osobiście zaprasza, żeby spojrzeć na swoją historię, na ten chleb niewoli, na te cierpienia, które mnie dotknęły i oddać chwałę Bogu i zobaczyć, które z tych miejsc zostały uleczone, które z tych miejsc zranienia stały się ranami chwalebnymi. W którym miejscu ten krzyż stał się krzyżem chwalebnym Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. Nazywam się Adam Regiewicz. Na co dzień zajmuję się wykładaniem literatury. Pracuję na Uniwersytecie Jana Długosza w Częstochowie. W kościele jestem związany z drogą neokatechumenalną, którą robię w parafii katedralnej Świętych Piotra i Pawła w Gliwicach. I też w tej parafii jestem szafarzem. I dzisiaj chciałbym podzielić się z wami Ewangelią według świętego Łukasza i tym, co ona mówi do mnie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. A gdy rozmawiali o tym, on sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz on rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma i rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechu wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przeobleczeni w moc z wysoka. Oto słowo Pańskie.